Pewnego dnia moi znajomi poprosili mnie, żebym był dla nich tripsiterem. Właśnie chcieli doświadczyć tej emki pierwszy raz tak razem w spokoju i zamknęliśmy się w mieszkaniu. Była nas, nie wiem, szóstka może? Coś chyba tak, o ile dobrze pamiętam. Ja wtedy nic nie brałem, jakby tylko sobie piwko wypiłem, zapaliłem, żeby po prostu właśnie być tą odpowiedzialną <laughs> osobą przy nich. Oczywiście nie było tam żadnego zagrożenia, ale po prostu tak to miało wyglądać, bo ja nie chciałem tego robić. I moi przyjaciele oczywiście rozpuścili się, trochę się spocili, ale też po prostu niesamowicie się zbliżyli do siebie i do mnie. Wszyscy się przytulaliśmy, słuchaliśmy muzyki, pięknej, pięknej muzyki. Oni niesamowicie byli wczuci w tą muzykę. Ja wtedy dopiero zaczynałem palić, więc też byłem całkiem wczuty dzięki temu, powiedzmy, w to wszystko i też ich energię bardzo mocno gdzieś tam wsiąkałem, tą pozytywną, czystą, pełną zaufania, miłości i pozytywnych wrażeń, emocji po prostu, takiego, <laughs> nie wiem, wpływu i energii wokół siebie. Więc słuchaliśmy tej muzyki, oglądaliśmy różne teledyski, rozmawialiśmy, śmialiśmy się razem. Pamiętam, był tam też jeden z naszych znajomych, który tam był, miał taką ciekawą reakcję, ciekawą, no ktoś by powiedział dziwną albo złą reakcję na to, ale nie była ona zła, co on też by, myślę, potwierdził. Po prostu odsunął się troszeczkę od nas, gdzieś tam obok siedział, nie że w kącie czy gdzieś, tylko gdzieś tam przy ścianie siedział sam i widać było, że był bardzo, bardzo głęboko zamyślony. I muszę wam powiedzieć, że to jest osoba, która miała tam spore kłopoty w młodości i później właśnie dużo innych narkotyków brała i zboczyła troszeczkę z jakiejś takiej rozsądnej i zdrowej drogi życia. Gdzieś tam teraz już naprawdę jest z tą osobą źle. No po prostu straciła wszystkich bliskich i straciła troszeczkę nawet siebie gdzieś tam w tym wszystkim. Ale wtedy jeszcze tak nie było. Wtedy po prostu gdzieś tam zaczynały się te kłopoty i to doświadczenie tak bardzo mocno wprowadziło tą osobę w taką głęboką introspekcję w to, co się z nią i w jej życiu działo, tym bardziej, że była skonfrontowana z tą ogromną miłością, jaką my gdzieś tam kultywowaliśmy dosłownie metr, dwa od niego.
To musiało być trudne przeżycie, ale na pewno pozytywne pod względem końcowego wyniku, ponieważ gdzieś tam po czasie właśnie, dlaczego o tym wspomniałem, bardzo, bardzo dobrze pamiętam. Pamiętam różne tam <laughs> te tygrysy, te teledyski, muzykę, które wtedy słuchaliśmy, ale właśnie pamiętam to wydarzenie bardzo dystynktywnie z tego względu, że właśnie ta osoba, o której przed chwilą opowiadałem, w końcu gdzieś tam wyrwała się z tego swojego zamysłu głębokiego i powiedziała do mnie jako <laughs> powiedzmy osoby decyzyjnej w tamtym momencie takie: Piotrek, Piotrek, mogę puścić coś? Mówię, nie kurwa, bo ty puścisz jakieś pojebane tutaj dubstepy, będzie łomotać, jebać i no nie kurwa, że nie. On mówi, nie proszę Piotrek, naprawdę nie zawiedziesz się, proszę, tylko to jedno, obiecuję. Takie okej, dobra, niech ci będzie, puszczaj. I przyrzekam wam, że puścił mi wtedy, nam wszystkim wtedy, jeden z najpiękniejszych utworów muzycznych, jaki ja znam. I to się nazywa, dla wszystkich, którzy chcą tego też posłuchać, to się nazywa Big Gigantic, Big Gigantic All of Me. All of Me. Piękny utwór, nie wiem, dla mnie się bardzo pozytywnie kojarzy, bardzo mnie pozytywnie wtedy zaskoczył i powiedzmy dzięki temu tej propozycji oczyścił właśnie to swoje doświadczenie i zlepił się z nami w tej miłości i całość mogła być rzeczywiście bardzo pozytywna. Cudowne doświadczenie, jestem wdzięczny moim znajomym za to, że gdzieś tam mnie w tym uwzględnili. No, tak mówię niewdzięcznie, ale to dla nich to takie może oczywiste, teraz się śmieją. W każdym razie to było moje pierwsze takie bliskie doświadczenie kontrolowane właśnie z MDMA. Nie było moje własne, ale było bardzo bliskie i personalne.